Blisko 5 lat temu rozpoczął się projekt termomodernizacji szkół, których organem prowadzącym jest Urząd Miasta Wejherowa. Ostatnią placówką objętą projektem jest jedna z największych wejherowskich podstawówek, czyli Szkoła Podstawowa nr 9.
Myśmy co prawda wcześniej już sukcesywnie w naszych szkołach wymieniali okna na nowe, docieplali dach. Tutaj zostały dokończone jak gdyby te prace wszystkie, to znaczy wymiana okien wszystkich na nowe z PCV. Dach został już wcześniej docieplony, wymiana drzwi i całkowicie został zmodernizowany węzeł cieplny. Węzeł cieplny wraz z instalacją cieplną. Wymienione zostały nowe rury prowadzące na miedziane i grzejniki nowe. Także to jest mniej więcej taki ten zakres prac. Oczywiście docieplenie styropianem i nowy kolor, elewacja nadana daje blaskowi temu wszystkiemu.
Prace modernizacyjne rozpoczęto w lipcu bieżącego roku. Teraz zmierzają ku końcowi. Efekty są już widoczne.
Jesteśmy po prostu wszyscy zachwyceni, zarówno rodzice, jak i uczniowie, wyglądem naszej placówki i mówię tutaj codziennie właściwie przychodzą rodzice i dziękują władzom miasta poprzez właśnie mnie za to, że właśnie szkoła jest odnowiona, że jest piękna i że dzieci właśnie chodzą tutaj.
Oprócz termomodernizacji w czasie wakacji wyremontowano kilka sal lekcyjnych.
Między innymi właśnie tą salę lekcyjną, która jest dla klas młodszych, która już naprawdę jest typowo właśnie dla klas tych 1-3, gdzie jest właśnie to miejsce zabaw, jest nowa tablica interaktywna, już nie z projektorem wiszącym na suficie, tylko bezpośrednio zamontowanym przy tablicy, co po prostu ułatwi pracę nie tylko nauczycielowi, ale również i dzieciom. Także mamy również nową salę językową.
Jedna z wejherowskich placówek, wcześniej objęta termomodernizacją, zespół szkół nr 2 na ulicy Gdańskiej, otrzymała wyróżnienie podczas 17. gali ogólnopolskiego konkursu Modernizacja Roku. Wejherowska szkoła została wyróżniona spośród grona 800 zgłoszonych projektów.